Może odciutek tak... jak gadają, a ogólnie sweet Surowe mięsko z ziemi, idealne Peb Grog Klucz Właśnie jest tu gdzieś... O! Ej, fajnie. Ochrona przed ostrzami i przed... A nie ma tu rozbitek poziom 0 Chodzi o takie coś, że... A, ma P. Czy są zadania? E Nic Nie da się sprawdzić ile mamy doświadczenia Patelnia Mleko Odda słabik Strażniczy O nowy poziom Chcę rozbitek poziom pierwszy Rządzę Sodam miksturkę na trójkę No i starczy Usmaża sobie najpierw mięsko nie Mięsko Wszystko smażemy Mimo że 6 FPS-ów Jeszcze burza, no bida w kraju chleb z serem. Jeszcze dawać smażone łódko drabiowe Chociaż nie wiem czy tamten to był kurczak ale spoko Chociaż drup to drup Mięso to mięso. Kaczka to kaczka. Sorry za ten porównanie, ale... I smażona łypcia, tak? Smażony śledź. On fajnie wygląda, zawaliście z tą tarczą. Chociaż one nie są przyczepione, ale... Gdzie ona poszła? All I found was a locked chest. Unless you have the key or a talent for picking locks, it's going to stay locked. I've opened the chest. Find anything useful? Just a frying pan. Everything else is junk. Oh well, at least you can fry up that meat. I could do with a little fried meat right now. You're probably starving too. And we can pretend it's venison. Here's your fried meat. At least if you don't think about where it came from. Hey, that's not bad. We should head further inland. You go on. I really need to rest. That storm took it out of me. I feel exhausted. I'm going to stay here for a while. Okay. I'll come back and get you when I know a bit more about this place. <laughs> don't worry about me. Be careful out there. I saw a path to the north. Looks like it led further inland. Maybe there's a village or something up there. Nie Rozdział pierwszy Zakazana wyspa Zaczynamy pierwszy rozdział Co zapiszmy Aha, jest oto zapisane Czekaj, a osiągnięcie jakieś Początkujący Ej, tu są na ten no nie działałem Ale że nie było, nie grałem u siebie Taką kolegi chwilę i tu doszę już tam dalej e, Nie wiem Ścieżka to ścieżka nie To są podobno trzy gildie Ale nie wiem jak Rządzimy Właśnie nie wiem Magię na pewno nie zostanę To zapewne wiecie po Kurde nie zdążę się obronić No dajesz, bij I od razu kontra. I od razu trójka. Żeby nie być jak... Jacyś... Jakieś noby... I mieć mało życia. U. E... No no no, czy tam droga prowadziła? Trzyma grobowa! O pisto! Wbijamy! Mam jakoś pochodnie? Nie, ale będę wam mniej więcej mówił. Co gdzie i jak? O! Od razu więcej fps -ów. Dobra Wyciągnę sobie lepiej miecz Wow! Ej to Zdychaj w piekle, suko Ej, to już się nie spodziewałem, na no serio Skrzynka o pochodnia Ale chyba raczej widzicie Nie, ja zmienię jednak Najwyżej będzie trochę gorzej No tak samo chodzi Wiem No o, o. winiacz ale jakby się gra rozgrzewa Dźwignia Poszukiwać ścieżek 10 PO Co to jest to PO? Punkty... co? Nie wiem Pieczęć, magia, ruiny O, się właśnie, zobaczmy Walka mieczem, walka toporem, walka kosturem ucznictwo kusza Magia, kryształ Magiczny pocisk, ognista kula, lodowalance Alchemia, kowalstwo, poszukiwanie rudy, Myślistwo, pieczęć, tworzenie zwojów Otwieranie zamków, kradzież, akrobatyka, skradanie się, no 10 punktów nauki I tak ma być Grzyb! Mamy grzyba! Jesteśmy grzybiarzy Ui Aha, tu już wróciliśmy do poko... O nie, nie wejdę na środek. Kurde, a uda się... Nie, nie, to nie, to nie. O, ale się udało. To trzeba być pro... O, w tym korytarzu spada ilość FPS-u. Ale to trzeba być pro. O, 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 pięć fps sześć. Bierzemy jeża. O ty gnoju Ale mamy mięso Ja tam nie idę do tych Ćmów One są niedobre No O, domek Domek Don't make na nah. Dobre Hey you there Eta, What are you no. doing here? Whoa, keep calm I'm no threat I'm the one with the sword And so I'll decide that, Connor yeah, Let's try again <laughs> What are you doing here? The boat I was on sank. I landed on the beach. So one of the crew survived the storms, eh? We'd heard it was just the Inquisitor. You don't look like you're with the Inquisition. I was a stowaway. On an Inquisition ship? You're lucky they didn't catch you and throw you overboard. Or worse, turn you into one of them. Someone or something is looking out for you. And I ain't gonna mess with that. But don't stretch your luck. The white robes catch you here, you'll be in trouble. If you want my advice, then find yourself a good weapon. You won't get far without one. There may be something around here. Have a look. Come back to me when you found something. You've not found a weapon yet. Keep looking. A znaleźć. A może powiemy o powiemy mu o tej lasce. Nie wiem, jak ona się nazywa, szczerze. Klucz Podnia woda, organ organs, bełt. Mamy bełta. Ale i tak kusza, to zło. Lepsze są łuki. I wy to wiecie. Dobra, o fiolka, o coś tam. o chlebek. Peb. o rum będzie pićku. Ooo, kufer. Eee. Takie same czeki. Wrażenie, że to A, nie. Sorry, mój błąd. Lepszy jest ten. jeszcze mapa. I wytrych. O, kartograf 10PO. Platforma Obywatelska nawet się do Reisena wpieprza. Ja, pitole. Latamy. Skok. Jan. I hope you know how to use it. There's a girl came ashore with me. She's in an abandoned house to the south. South? Must be the old shipwreckers' house. I'll head that way later. If she's there, I'll take her somewhere safe. No. What can you tell me about this place? What do you want to know? Looks like I'm going to be stuck here for a while. Anywhere I can get some food or pick up some gold? Ha! <laughs> not round here, at any rate. I just asked for this post so I can watch the storms. Amazing things when they blow past. Strange how they never come inland. A few weeks ago, I would have sent you to Harbour Town, but not anymore. Why not? It's full of Inquisition. Protecting those ruins and recruiting for the damn white robe cult at the monastery. I'm with the Don myself. We're the only ones who are still free. Living in a camp in the middle of a swamp. But freedom's freedom. I'd head to the swamp. See if the Don will take you in. Or try your luck in Harbortown. Just stay away from the monastery. So is Harbortown safe? What are the Inquisition doing there? Not much at the moment. There's still some of our boys in there. They might help you out. And that white robe lot probably won't bother you too much. I can show you the way, but believe me, you'd be better off at our camp. What's the Don got to offer me? Meat? Beer? A job? He might even train you as a fighter. You've got a sword, after all. Most they'll let you have up at the monastery is a staff. Just a big stick. That's not a real weapon. mi No, i dołączymy się do obozu. Ja nie chcę należeć do jakiejś... ...zosranej inkwizycji. Słyszałem, że jest B. O, no teraz powinno mnie lepiej usłyszeć. Jan... ...e, Jan Niezbędny. Fajny taki Janek. ha ha ha. look to the north, you see the ruins sticking out of the ground? yeah, I've seen ones like that before. Well, the white robes set up a camp there if you're smart, you won't be seen up there, otherwise you'll be snatched up and taken to the monastery. Do you want to be a slave or a free man? You're really hammering this home, aren't you? Ah, uh, sorry, sorry. You're right. You're your own man. Free to do what you like. Come on. It isn't much further. Jimmy. <laughs>

Good luck. No, Usunę, ale nie idealnie. Tylko ma być tak, no, tak żeby było tak dobrze oglądać, żeby można było dobrze oglądać. Tak fajnie, tak sweet. Nie tak po nopsku, jak zawsze. Tylko tak fajnie. Hey, you, Where do you think you're going? i'm just taking a look around <laughs> just messing have to make my own entertainment gets a bit boring round here apart from the rotworms eating people i'd stay on the walkway and not go too far out into the swamp believe me being eaten by those creatures is not the way a man should go hang on i think i've got a map somewhere you can by the looks of you, you could do with a better weapon. Banditof. where can i get a better weapon? depends on what you're after. some swear by a good blade. others prefer the heft of an axe. i'm a hunter, so i favour a bow and arrow. i've got a couple of nice specimens here, actually. for the right price, i'm sure i could part with one or two. Ah, uh, I'm new around here. Got swept in with the tide. What can you tell me about this place? Ah, I see. Well, then there are a few things you should know. This whole swamp area from here to the temple in the north, it's run by Don Esteban, our leader. I wouldn't mess with him if I were you. He's got some fighters working for him that'll break your jaw as happy as look at you. Kupno-sprzedaż.